Stare maszyny rolnicze, część trzecia. Tym razem takie trochę dziwne urządzenie, nie każdy rozpozna na pierwszy rzut oka. To jest prasa. Prasa takiego średniego zgniotu albo nawet niskiego do młocarni czyszczącej warmianka. No innych też może być, ale u nas najpopularniejsza była taka M S C siedem B warmianka. Stoi oczywiście zardzewiała, już nieczynna. Pokażę ją z bliska. O, młocarnia, u nas to mockarnia mówiono często. Prawidłowo jest mocarnia, ale u nas na wsi nazywano mockarnia, mocka. I gdzie idziesz? Do mocki. O, więc o tutaj są w środku takie zęby, które z to miołą zgniatają trochę, uciskają. Prawdopodobnie ona nazywa się kuna, taka najpopularniejsza to była kuna. Prasa do, moc, do mocarni kuna. Bo przy młotce, o tutaj tą stroną przystawiało się do, przystawiało się do młocarni. Tutaj wpadała słoma, została tam, mówię, zgniatana, mielona i z drugiej strony wychodziła już sprasowana i popatrz, są kółka nawet. No, w każdym razie to była bardzo ciężka praca, bo wiesz, kurzyło się strasznie przy młóceniu zboża, przy tym właśnie wylocie słomy już omłóconej z młocarni był potworny kurz. To była najcięższa praca i nawet maseczek nie było jeszcze wtedy. Tam czasami ktoś okulary założył. Ale to była bardzo ciężka praca. Jeszcze tą słomę często wiązano w tak zwane okłoty, u nas to się nazywano, więc, więc to była, naj, wiesz, przy w ogóle przy takim młóceniu musiało być przynajmniej sześć osób. No i te osoby, które odbierały słomę, to były najbardziej poszkodowane. Najbardziej. O, pokażę, co tam jest w środku. O, tu na górze leży fragment rury od dmuchawy do siana czy do słomy, ale tylko fragment.
O, napęd łańcuchem i koła zębate i łańcuch. Oczywiście teraz to już poprzerastane jest, poprzerastane tutaj trawą i, i drzewami wprost. Stasiu, ten odcinek też jest na cie-, dla ciebie. Ty lubisz rolnictwo. Koło pasowe napędzana była pasem płaskim, takim pasem transmisyjnym podłączonym do młocarni. Nie było oddzielnego silnika, ten sam silnik ciągnął i młocarnię, i, i tego, i kunę. I musiał być to całkiem solidny silnik, przynajmniej siódemka. siedem K W.